W tym filmie omówimy sobie krok po kroku zlecenie moje numer 8 oraz również sobie zaprojektujemy slajdy klienta z tej właśnie prezentacji. Więc przejdźmy sobie na mój ekran. I teraz tak, może to pokażę na pełnym ekranie, żeby to było lepiej widoczne. Ja się pomnę, a mogę być nawet i tutaj. Ok, więc to jest tak jak widzisz zlecenie numer 8. Przychód na czysto to jest prawie 2,5 tysiąca złotych netto zysku na czysto, bo jest to po prostu usługa, gdzie masz praktycznie zerowe koszty. Liczba slajdów 19, czas pracy około 10 godzin, stawka za slajd 125 zł, no i zarobki na godzinę matematycznie około 240 zł. Tak jak widzisz, jest to prezentacja właśnie taka, czyli taka kolorystyka głównie niebieska, minimalistyczna. Jest to prezentacja po angielsku, natomiast w zasadzie to była prezentacja po polsku i po angielsku. Po prostu później to tłumaczysz. Jest to firma klient polski, no i potrzebował właśnie prezentacji w tych dwóch językach. No dobra, to tak. Myślę, że możemy sobie zaprojektować może ten slajd. Dobra, więc sobie go skopiujemy. Damy sobie na pełen ekran. Dobra. I ja się może troszeczkę pomniejszę. No dobra, tak jak widzisz, generalnie jest to dosyć prosta prezentacja. Nie uważam, żeby to były jakieś niesamowite cuda świata. Natomiast no, wygląda to faktycznie, jest to fajne dla oka. Chodziło mi o ten slajd, więc ten slajd sobie zaprojektujemy. No dobra, no to teraz tak. Pierwsza rzecz to oczywiście bierzemy sobie prostokąt. Ja tak jak mówię, już ten tutaj pasek mam swój przygotowany, ale Ty możesz wejść sobie we wstawiania, kształty i tam właśnie znajdziesz te wszystkie kształty. A więc tak, bierzemy sobie oczywiście kolor ten konkretny, więc klikamy na niebieski kolor, dokładnie ten. Rysujemy sobie nasz prostokąt. Dobra, dajemy na slajd. I teraz tak, ja generalnie właśnie dosyć często lubię robić tło slajdu jako właśnie taki biały lub szary kolor. Dlatego, ponieważ no, na przykład możesz później wyodrębnić jakieś pole tekstowe. No i właśnie to pole tekstowe, żeby wyróżnić, żeby się lepiej na nie patrzyło, to możesz zrobić w nieco innym kolorze. Nie mówię, że to ma być jakiś niesamowity kontrast, w sensie na przykład biały i ten szary, tylko coś takiego drobnego, na przykład białe tło slajdu i na przykład takie jasno-szare tło właśnie na nasze pole tekstowe. Natomiast w tym przypadku zrobimy na odwrót, czyli nasze tło zrobimy właśnie takie szare, jasno-szare.
Może być nawet, może ten kolor. No, może nawet i ten. No i to nasze pole tekstowe zrobimy sobie białe. Dobra. I teraz tak, zdjęcia. Oczywiście możesz brać zdjęcia z internetu, nie? Czyli na przykład jakiś freepik.com, unsplash.com albo pexels.com. Natomiast w tym przypadku myślę, że możemy sobie skorzystać z zdjęć PowerPointowych, czyli jak wejdziesz sobie we wstawianie obrazy, to masz coś takiego jak właśnie obrazy online, natomiast również jest bank obrazów. I my wybierzemy sobie bank obrazów. Po prostu jest to taka jakby przeglądarka różnych zdjęć, natomiast w PowerPoincie. Tytuł, nie wiem, nazwijmy może jakaś fabryka, coś takiego. Dobra, fabryka, szukamy sobie fajnego zdjęcia. No właśnie, to jest ogólnie to jest ciekawa sytuacja w tej branży, bo czasami na przykład nawet ja pamiętam, że dany slajd zrobiłem w ciągu, nie wiem, 5 minut, natomiast zdjęcia dobrego szukałem też 5 minut, nie? Więc tak to właśnie wygląda w tej branży, że nawet jak zrobisz szybko slajd, to czasami zdjęcie idealne jest znaleźć trudno. No ale my w tym przypadku weźmiemy sobie po prostu jakieś, może być nawet i to zdjęcie, nie? Wstawiamy sobie. Dobra. I teraz tak, oczywiście, tak jak widzisz, zdjęcie oryginalnie jest przycięte do takiego ciekawego kształtu, więc to, co zrobimy sobie my, to również sobie przytniemy. Przytnij. Przytnij do kształtu. No i teraz musimy znaleźć ten kształt. Gdzież to było? To jest coś podobnego jak to. Tak, i teraz będę szukał 5 minut tego danego kształtu. Ok, jest tutaj, faktycznie, nie zauważyłem na początku. No, więc już sobie tak jak widzisz, przycięliśmy. Oczywiście na złą stronę, więc możemy sobie po prostu to przerzucić w poziomie. I oczywiście dostosowujemy sobie teraz rozmiar, coś takiego. Oczywiście musimy teraz, tak jak widzisz, przyciąć ten obraz, więc klikamy przytnij i dajemy do, no mniej więcej, żeby był właśnie taki obraz i możemy sobie przesunąć to zdjęcie, żeby może ten gość był trochę widoczny.
Takie widzisz gotowe, teraz możemy sobie jeszcze dostosować właśnie to miejsce. W sumie z drugiej strony też można to dostosować, więc wcześniej nie musiałem tego przerzucać właśnie w poziomie, no ale już tak zrobiliśmy. Nie? Dobra, więc wklejamy sobie to na slajd. Może troszeczkę mniej. Coś takiego. I to zdjęcie jest w skali szarości, więc kolor i tutaj nasycenie 0%, żeby było właśnie biało-czarne. Tytuł, oczywiście nie pamiętam tutaj dokładnie, jaka była czcionka, font w tej prezentacji, więc po prostu napiszemy sobie to moją czcionką, czyli Montserrat. Dajemy sobie tytuł. I teraz tak, ikonki oraz te nazwy. Więc teraz tak, to co w tego typu przypadkach ja robię, to zawsze na początku robisz sobie w całości jedną grupę i później po prostu robisz sobie duplikaty. Czyli innymi słowy, robimy sobie ten nasz kwadrat. Zobaczmy coś takiego. Troszeczkę mniejsza. Dobra. Dajemy sobie nasze pole tekstowe. Czyżby mi się PowerPoint ściął? Pierwszy raz w życiu. Jeszcze na nagraniu. Ok. Ok, jesteśmy z powrotem. Właśnie mi się po raz pierwszy na żywo, kiedy nagrywam filmik na YouTube'a, ściął PowerPoint, natomiast już na szczęście wszystko działa. A więc teraz tak, robimy sobie pole tekstowe. Tutaj robimy sobie, co napiszemy sobie? No na przykład o automotive, nie? Automotive. Kolor również dajemy sobie ten niebieski. Wyrównujemy sobie to, żeby było wszystko ładne, elegancko. Ok, troszeczkę czcionkę zmienimy, w sensie, żeby była nieco grubsza. Niekoniecznie aż taka gruba, natomiast tak troszeczkę, na przykład semi-bold albo medium nawet. Dobra. Kwadrat sobie zmniejszymy troszeczkę. Zobaczmy. No, mniej więcej coś takiego. I teraz szukamy sobie ikonki. I tutaj również wykorzystam ikonki stricte z PowerPointa, więc wejdziemy sobie w ikonę.
I piszemy sobie na przykład auto. Ok, to może samochód. Albo jakaś ciężarówka czy coś. No i weźmy sobie na przykład. Takie widzisz, te ikony są w dwóch stylach. Pierwszy to jest takie obrysowe, czyli takie widzisz, jest to stroke outline. I drugi typ to jest tak z tak zwanym wypełnieniem. Ja osobiście wolę te, ponieważ są takie bardziej minimalistyczne. Wybierzemy sobie tą ikonkę. Kolor oczywiście biały i dajemy sobie do naszego kwadratu, zmniejszamy oczywiście. I tutaj również dostosowujemy sobie to do środka, wyrównujemy do środka w pionie i w poziomie. Zobaczmy. <clears throat> Ok, oczywiście takie widzisz, no te ikony oryginalnie są lepsze, natomiast po prostu pokazuję Ci to na szybko, nie? I teraz, kiedy mamy właśnie taką jedną grupę, znaczy taką jedną grupę zrobioną właśnie, to zaznaczamy sobie to wszystko i musimy sobie utworzyć z tego grupę, czyli grupuj, grupuj. Tak jak widzisz, teraz jest to jedna grupa i zamiast od nowa robić 6 dodatkowych właśnie takich grup, to po prostu sobie teraz robimy duplikatę, czyli Ctrl, Shift i przesuwamy sobie w dół, Ctrl, Shift w dół. Możemy zrobić sobie takich tyle na przykład. I teraz również musimy sobie to wyrównać, żeby były takie same odstępy w pionie, więc dajemy sobie rozłóż w pionie. I tak jak widzisz, w taki właśnie sposób w parę minut zrobiliśmy prawie że ten sam slajd. Oczywiście ja tutaj musiałem jeszcze pozmieniać sobie te wszystkie branże, pozmieniać ikonki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast generalnie jest to już w całości, myślę, że gotowe. No więc tak to właśnie wyglądało. Tak jak mówię, ta prezentacja była akurat po angielsku oraz po polsku. Ja teraz akurat pokazuję Ci wersję angielską. Czasami klienci również chcą właśnie prezentacje w jakichś innych językach w stylu francuski, hiszpański. Ja osobiście nie znam francuskiego, nie znam hiszpańskiego. Natomiast wtedy po prostu takie prezentacje się tłumaczy w Google Tłumaczu, no i klient też to akceptuje. Wiadomo, nie będzie to w 100% idealne tłumaczenie, natomiast jeżeli faktycznie klient potrzebuje takiej prezentacji jeszcze w innych językach, no to to jest dobre rozwiązanie. No chyba że klient Ci po prostu dostarczy po swojej stronie jakoś zrobi te tłumaczenia, no to wtedy wiadomo, nie ma problemu.
Więc tak to właśnie wszystko wyglądało. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje i może również chciałbyś właśnie samodzielnie zarabiać na projektowaniu prezentacji PowerPoint dla firm i korporacji, robiąc tego typu slajdy, jakie teraz właśnie zobaczyłeś, to zjedź sobie poniżej w opis tego filmu. Tam znajdziesz taki bezpłatny poradnik wideo, w którym tłumaczę wszystkie szczegóły krok po kroku. Jeżeli chcesz, żebym się Tobą osobiście zaopiekował i właśnie pomógł Ci jeden na jeden wejść w tę niszę, to zapisz się również w opisie na bezpłatną rozmowę konsultacyjną. A teraz zobacz sobie ten filmik lub zobacz to. I oczywiście zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, żeby Cię kolejne filmy na tym kanale nie ominęły.